Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Enter the Gungeon. I co my dzisiaj będziemy robić? Będziemy robili takie wyzwanie, które polega na tym, że po prostu gramy bez broni, co jak teraz zresztą widzicie. E, ale jako że jest to dosyć trudne wyzwanie, to nagrałem je po prostu wcześniej, więc no, rączki mam tutaj, <laughs> a widzicie e, teraz, co się dzieje na ekranie. Ja teraz mam tutaj taki podgląd, żebym też <laughs> wiedział oczywiście, co komentuję. Mam nadzieję, że uda się to wszystko fajnie zsynchronizować. E, już tutaj wcześniej powycinałem takie momenty, w których no po prostu, e, no po prostu nic nie robiłem i nie wiem, szukałem jakiejś komendy. Dlaczego komendy? Bo oczywiście, e, żeby zrobić to wyzwanie, trzeba mieć niebywałe szczęście. Muszą podejść na tęczowym ranie odpowiednie itemy. Ja w ogóle się dziwię, że ja, e, mi się udało zrobić to wyzwanie, bo jak teraz widzicie, mam już, no teraz półtorej <laughs> akurat serduszka, ale no sporo dostałem po mordzie. E, pierwszy przedmiot, który wziąłem, jest to worek szczura. Worek szczura jest o tyle fajnym przedmiotem, e, aktywnym, więc no nie jest to broń, a no tak, chyba mówiłem, że gramy bez broni, e, ale powiem to jeszcze raz. E, I tak, jak działa worek, worek szczura? Kiedy przeskakujemy wtedy nad pociskiem, to po prostu on zostaje schowany do worka i my możemy go potem wystrzelić, więc czy jest to broń? No, jakby w ogóle przy tworzeniu tego wyzwania zacząłem się, zacząłem się zastanawiać, jaka do cholery jest definicja broni. Bo no w sumie jeżeli można za pomocą tego przedmiotu strzelić w przeciwnika, no to jest to jakiś rodzaj broni. Wszystko tak naprawdę może być bronią. Nie wiem, co ja tutaj mam, co mogłoby być bronią. O, na przykład. Mam tutaj cyrkiel. Obczajcie, można nim rysować, ale no jakby ktoś chciał, to można by też tym zabić, nie? Więc w sumie to czy cyrkiel jest bronią? No w sumie wychodzi, że tak. Ale żeby ułatwić sobie, to po prostu stwierdziłem, że jako broń definiujemy wszystko, co gra definiuje jako broń, a wszystko, co gra definiuje jako broń, jest wskakiwane na miejsce, e, no tam prawy dolny róg, tak? Chwilę. Muszę się zastanowić. Tak, to jest <laughs> prawy dół, Boże. Nie wiem, gdzie jest prawy dół. Pozdrawiam bardzo serdecznie. E, więc no tak, po prostu nie możemy podnieść niczego, co e, właśnie bierze jakiś, e, co zajmuje ten slot prawy dolny. I tak, pierwszym przeciwnikiem, jak teraz widzicie, jest e, król naboi, co w sumie jest e, chyba najgorszą możliwą opcją. I tutaj już widząc już, że dostałem w mordę, to postanowiłem, że walić dodżowanie. E, po prostu będę skakał dookoła niego i robił fikołki mu w twarz. Ta technika dosyć dobrze działa, e, bo wtedy dosyć rzadko obrywamy, e, ale no trzeba tak z dwa serduszka mieć na to i w ogóle jestem zaskoczony, że to się udało. E, I no dzięki temu, że jesteśmy bardzo blisko jakby samego źródła pocisków, to jesteśmy w stanie też ich całkiem sporo przechwycić do worka, przez co e, no oczywiście jest o wiele, wydaje mi się, prościej e, nazbierać i potem robić za pomocą worka większe ilości obrażeń. Tutaj jeszcze sprawdziłem oczywiście, czy Secret Room, bardzo mi się <laughs> poszczęściło, że doszło mi całe serducho, tutaj jeszcze kupiłem jedno, jeżeli dobrze, tak dobrze pamiętam, e, więc no full H P, szkoda, że bez e, naboju, ale no, o, już jesteśmy na drugim piętrze.
Wziąłem tutaj sobie bilet. Bilet też jest w puli przedmiotów, które możemy dostać z tęczowej skrzynki, więc po prostu przywołałem go komendą, bo żeby, tak jak już mówiłem, żeby dostać jakby idealne przedmioty pod ten run, to trzeba mieć szczęście niesamowite. Oj, tutaj w ogóle ten pieśniarz mnie jak zaczął robić, bo ja tutaj próbuję do niego wskoczyć, a on mnie cały czas zrzuca i no, no właśnie, kiedy próbuję go zrolować, to też sam wpadam, więc dosyć tak nie, <laughs> śmiesznie to wyszło. Ale właśnie tylko uderzając e, przeciwników możemy ich wpychać w przepaść, więc to jest bardzo fajna akurat opcja. O właśnie, tak jak teraz tego nabojaka. E, więc e, tak, właśnie może powiem, dlaczego akurat nabojak. Nabojak jest super postacią ze względu na to, że on nie otrzymuje obrażeń kontaktowych, nie? A jednocześnie jest w stanie e, sam je robić bardzo dobrze, więc jakby oprócz tego worka, którym możemy strzelać w przeciwników ich własnymi pociskami, to możemy po prostu no turlać się e, im w twarz. Nie? O ile na pierwszym piętrze to było bardzo fajne, bo te podstawowe nabojaki one-hitowaliśmy, tak tutaj no już jest nieco ciężej. I ja znowu mam pół serduszka, że tak często na tym podejściu dostaję po twarzy, że jestem szczerze zaskoczony, że udało mi się e, to zrobić. O Boże, no w sumie niby spoiler, niby nie, ale z drugiej strony, czy ja bym wrzucał nieudane podejście? No nie, a też no to nie jest pierwsze podejście. Powiedziałbym, że kiedy wcześniej próbowałem bez komend to zrobić, w sensie, że po prostu e, liczyć, że mi podejdzie odpowiednie, podejdą mi z tęczowej skrzynki odpowiednie przedmioty, ale raz mi się trafiło, że pierwsze dwa przedmioty były odpowiednie, czyli że na początku dostałem worek, a potem e, dostałem właśnie ticket. E, jak, co robi w ogóle ticket, to potem wam pokażę. Tutaj szkoda, że śmieci nie zbierałem, ale z drugiej strony jak miałem to zrobić bez użycia broni, nie? Tutaj w ogóle <laughs> e, duchy są bardzo dużym zagrożeniem, bo one jakby strzelają stałą wiązką, tylko te, bezpośrednio chwilę po teleportacji ich jesteśmy w stanie tak naprawdę e, zadać trochę obrażeń. A że potrzebne chyba są trzy rolki, żeby je zabić, no to nie jest to zbyt, zbyt odpowiednia opcja. E, tutaj no wpychamy <laughs> przeciwników oczywiście e, w przepaść, bo tak jest ich jak naj, e, tak się ich najszybciej zabija. Pająki są dosyć upierdliwe, bo mają ten atak, ale czasem e, no mają po prostu cooldown. On teraz jeszcze wykona ten atak, ale zaraz, e, o właśnie, teraz możemy, a nie, zaskoczył jednak i mnie teraz chwilę, bo tutaj żeby nie było podwójnych dźwięków, bo ja tutaj widzę, że na słuchawkach coś przychodzi, ale wątpię, żeby ten mikrofon wyciszał. E, więc tak, udało się, w ogóle przegapiłem, jak go zabiłem, ale trudno. <laughs> E, no ten dziad, on ogólnie lata za nami, będzie próbował robić jakieś obrażenia, po prostu nas tak połykając, a że cały czas biegamy na połowie serducha, no to nie jest zbyt dobrze. E, I ogólnie tutaj odpalił mi się już, wiecie, taki poziom gry strasznie, że tryharduje, ale Sąsiad, nie rzucaj kulami. W ogóle co to za dźwięk, jak sąsiad kule takie jakby by rzucał? Nie wiem, o co chodzi. O, tutaj, tutaj chyba jest fajna e, scena. Bo patrzcie, ja teraz zamiast go zabić, to jeszcze czekam, żeby nazbierać sobie właśnie pociski do worka, żeby potem mieć na bossa. E, ten worek mieści łącznie trzydzieści pocisków, no i to jest po prostu... E, warto mieć fulla, bo albo wiecie, jakiegoś... E, o, akurat przed bossem, ale miałem szczęście. E, I co tutaj? No wunsz. Wunsz jest, jest dosyć ciężkim przeciwnikiem, jeżeli mam tylko worek, ale dzięki biletowi, e, no to tak naprawdę ta, ten głąb teraz tak jest w stanie go porobić sam. Ja muszę teraz się jedynie skupić na tym, żeby nie otrzymać obrażeń, więc no gołąb jest super, tylko szkoda, że czasem się agruje na te małe kupy. Ja się tutaj staram przechwytywać jakieś pociski e, i też w niego strzelać, ale też widzicie, że jakby nie ma, nie lecą na ogół takie wiązki. Jest tylko jeden atak, w którym możemy, o właśnie ten, przy którym możemy nazbierać trochę więcej pocisków. O właśnie tutaj jakąś piątkę podłapałem, żeby mu wystrzelić, ale no jest tego mało. E, najlepszym na drugim piętrze e, bossem, jaki może się trafić, jest e, ta, która zamienia w kamień, a najgorszym jest karburator. On jeszcze jest taki przyzwoity. E, I tutaj w ogóle znowu full H P poleciało, e, więc trzy serduszka, mistrzowska komora, bardzo fajnie akurat się udało. Tutaj jeszcze postanowiłem, że sobie pójdę do sklepu, może jakieś połówka serduszka się trafi, żeby jeszcze, wiecie, trochę tego więcej H P jednak mieć, bo tutaj no często się dostaje po twarzy. Myślę, że jakbym bardzo, bardzo przytryhardował, a i tak już dużo tryhardowałem, bo robiłem to z pięćdziesiąt godzin, to dałbym radę mm, zrobić to też no damage, aczkolwiek, no wiecie, to by wymagało setki godzin i ja po prostu, no już jakby tutaj widać, o co chodzi, nie? Więc robienie tego dodatkowo no damage byłoby epickie, ale e, za dużo roboty po prostu według mnie. E, więc tak, tutaj akurat te miniony, no to akurat są spoko, bo można trochę się podfidować. Tutaj jeszcze, e, no te czerwone, czerwone główki akurat też są całkiem proste. Oni, te sześciany, no to są tak sześciany, bo tam to są, są jakby sześciany i są e, wielościany. E, trochę tego szkoda, że maga zabiłem, bo mogłem podłapać trochę broni. Boże, zamknąłem okno, żeby tutaj coś nagrać. E, bardzo żałuję. Może i nie będzie dźwięków, ale ja będę tak spocony. <laughs> O, i tutaj już jesteśmy na trzecim piętrze i wziąłem nadgryziony ser, więc jak widzicie, dużo przedmiotów z e, wun, nie wunsza, tfu, ze szczura, e, bo no, przedmioty po prostu ze szczura są absolutnie epickie. E, ten gościu akurat taki szybki, który miota e, promieniami, e, ognikami właśnie jest bardzo spoko, e, bo on po prostu latając sam się w truciznę wywala. Więc no na spokojnie tutaj te dwa dynamity poleciały. No po co ich tutaj jakoś się bawić z dodżowaniem, skoro oni się sami zabijają. Tutaj po prostu trzeba uciec, a następnie go z, Nie wiem, obrotu. W ogóle ten pokój był, bardzo mnie zaskoczył. No, nie wiem w sumie po co go zabiłem, tego klucznika, albo wypchnięcie tego gnoja było bardzo fajną akurat opcją, bo po prostu no było zdecydowanie mniej roboty. <laughs> Tego zepchnąłem. Czy tego zepchnę? Nie, go chyba klepałem manualnie, a nie, go też zepchnąłem, patrzcie państwo. Patrzcie, okazuje się, że na środku tych kałuż, które teraz tutaj widać, w ogóle powinien mieć długi kursor w razie czego, ale... Chociaż czekaj, w sumie mógłbym to zrobić? A dobra, nie, już nie będę kombinował. E, bo zobaczcie, jak szybko na nich e, trucizna leci. Ja tutaj się tak zastanawiam, czekaj, to tak szybko działa? Właśnie to nie wiedziałem, że e, jak im większa kałuża, tym szybciej to leci, więc no, taka ciekawostka. Tutaj no musiałem użyć worka niestety ze względu na to, że no tutaj bardzo łatwo jest spaść, nie? Więc e, maksymalna ostrożność i powolutku, powolutku e, przechwycić jakiś pocisk, a następnie mógł wystrzelić w mordę. Prosta sprawa. E, no ten pokój, no to w ogóle kim, czym jest ten pokój do cholery? On jest totalnie useless. Go w ogóle nie powinno być. Tutaj dynamit dostał, to jeszcze mi sprzątał jednego nabojaka, więc pięknie się złożyło. Rolki i co my tutaj mamy? Jeszcze ta czacha. Te czachy są dosyć upierdliwe, ale też je idzie porobić. No i te bu-bu-bu lordy, e, które mają strasznie dużo życia i żeby je zabić, to trzeba się trochę naturlać, ale no na szczęście no, nie są w stanie nam zabić, zadać obrażeń poza oczywiście trucizną. No, no właśnie, czekaj, co się stało? <laughs> Aha, chyba hajs musiał mi jeszcze dolecieć e, z, po, po zbieraniu pokoju, bo jakby po, po zbieraniu pokoju hajs sam do nas leci, nie? E, więc musiałem poczekać, aż do mnie doleci. E, no te krokodylki są spoko, bo w sumie spawnują nam pociski. E, też jeżeli zabijemy kogoś bezpośrednio uderzeniem e, z tego sera, z tego worka, to właśnie tworzy się e, taka plansza serowa, która zadaje spoko obrażenia. Tutaj czy ja pójdę na bossa? Nie pamiętam szczerze. Chyba pójdę od razu, bo mam już naładowanego Pacmana. E, a on jest O P. Mm, I tutaj w ogóle, no odpalamy gołębia, nie? I teraz tak naprawdę czekamy, bo jakby w momencie, w którym czekam teraz, aż się skończy głąb, żeby wtedy, kiedy aktywuję Pacmana i będę nim napierdzielał, to żeby przy okazji ładować już od razu kolejnego gołębia, nie? Jakby tutaj jest też takie zarządzanie itemami <laughs> aktywnymi, żeby no to wyszło jak najlepiej i ogólnie e, podczas tego runu bardzo ważne są itemy aktywne, bo tak naprawdę próbowałem na początku to robić towarzyszami, ale towarzysze e, są o wiele gorsi. Chociaż można kiedyś też zrobić podejście, że próbuję grać towarzyszami. W ogóle jestem zaskoczony, jak mi tutaj dobrze idzie dodżowanie tego typa. Ten atak jest dla mnie zawsze pas najgorszy na świecie. Zawsze mam z nim straszne problemy, a tutaj jakoś tak fajnie idzie. I tutaj stwierdziłem, że skoro on tylko podczas tego ataku generuje fajne ilości pocisków, to jakby przeskakując można trochę się podładować, więc postanowiłem też zacząć w niego strzelać i tutaj nie mam pojęcia, co go podpaliło. Ale zawsze jakieś obrażenia. I tutaj już nam się gołąb skończył i ja teraz No, jak tylko się skończy ten atak, e, aktywuję Cell. Cell jest strasznie fajny, jeszcze go chyba nie używałem. Mm, tak mi się wydaje, w ogóle full H P, co się dzieje. Więc tutaj jeszcze szukam Cella, aktywacja i teraz możemy go bić. Wydawałoby się, że to jest, on bije mało, ale w sumie no to on dosyć trochę trwa. I no można zrobić naprawdę spoko obrażenia, więc jest absolutnie O P i udało mi się nim dobić, ale gdyby nie udało mi się go dobić, bo nie wiem, za wolno bym go obijał, to wtedy miałbym chyba już drugiego gołębia. E, fajnie by było, jakbym pokazał, ale chyba nie pokażę, czy mam drugiego gołębia, czy nie. Już. O, już widzicie, że był chyba naładowany. Chyba. Dobra, jesteśmy na czwartym piętrze i tutaj wziąłem sobie pociski orbitalne. <laughs> Chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego one są epickie, bo teraz jeżeli nie trafimy serem, to on będzie dookoła nas latał i będziemy mogli nim dalej zadawać obrażenia, a pociski, które w ogóle latają jak orbitują, e, są przebijające, jakby, więc to jest ich strasznie e, spoko cecha, ale w sumie wziąłem ten item bardziej pod synergię, bo potem weźmiemy przedmiot, który będzie zajebiście się kombował. E, no tutaj na ogólnie przeklinam, e, chociaż w sumie czy to jest przekleństwo, nie wiem, trzeba by sprawdzić, ale no chyba takie lekkie można uznać, e, ale no naprawdę jak zobaczycie, to się nie zdziw... jak zobaczycie, co się będzie działo na następnym piętrze, to będziecie wiedzieli, że no jest to po prostu czyste. E, No jest to po prostu zajebiste. E, więc tak, tutaj, no ten mak to, to e, tutaj też się można trochę podładować, e, jeżeli chodzi o pociski, ale no go oczywiście z rolki bijemy. Tego gościa to w ogóle można wepchnąć. E, dosyć e, często atakuje, ale to nie jest problem. Tutaj e, powinienem najpierw był się sfokusować na Cthulhu, bo Cthulhu jest w stanie się podzielić e, i potem no jak się podzieli, no to jest paskudna sprawa. W ogóle jak otrzymamy obrażenia, to nie możemy e, za... jak otrzymamy obrażenia, to nie możemy wtedy e, zadawać obrażenia rolką, co jest dosyć e, wkurzające, bo jakby <laughs> wtedy nie wiem, w którym momencie dokładnie skończy się jakby ten efekt chwilowej nieśmiertelności, kiedy będę mógł znowu zadawać obrażenia i to się kończy na tym, że ja potem znowu dostaję obrażenia i jakby to jest takie e, combo, po którym łatwo się e, zatracić, może w ten sposób. Tutaj jeszcze trochę pocisków. Nie, nie połapałem ich chyba z tego co... O nie, dobra, bo trochę tych pocisków jednak poleciało. No zabijanie ich jest dosyć ciężkie, ale jak zabijemy takiego przeciwnika, który ma efekt S A nałożony, to też się pojawia takie coś, co zadaje, e, znaczy unieruchamia przeciwników, więc też jest O P całkiem. Ogólnie te, e, no chyba wziąłem najlepsze itemy aktywne, e, żeby tutaj móc podołać temu wyzwaniu, bo jednak no halo, Enter the Gungeon przede wszystkim składa się ze strzelania z broni, a itemy aktywne, no to przede wszystkim, wiecie, takie małe wsparcie raczej, e, więc... No jestem zadowolony, że udało mi się to zabić. Znaczy zrobić to wyzwanie. Boże, przepraszam. O Jezu, jak jest gorąco w tym pokoju, to poważnie, ja chyba zaraz otworzę to okno, bo to gdzie jabla dostać w tej Polsce?
O, dobra, teraz e, duchy, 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 duchy są najgorsze, już tłumaczyłem dlaczego, nie będę się powtarzał. No, no trochę mało, sporo dostałem w mordzie, po mordzie e, na tym piętrze, co mnie absolutnie nie ucieszyło, ale no już mam w miarę spoko itemy, więc jakoś to leci. Ale no widzicie, że już tylko dwa serducha, a no trochę, e, no teraz wiecie, jeszcze trzeba zrobić kuźnię. Mm, kuźnia dosyć niefajna. Myślałem w ogóle, że jeszcze jakiś inny przeciwnik będzie w tym pokoju, a tu proszę bardzo, nikt, absolutnie nikogo nie było. I trochę dziwnie, kiedy wchodzisz do pokoju, zazwyczaj spełnią ci się hordy przeciwników, a tu nagle jeden. I masz takie, a co? Go weź się zastanów nad sobą. Tutaj w ogóle ta ucieczka do tych drzwi była bardzo dobra, ale no niestety ten szkielecik mnie tutaj trafił. Ale dostał po mordzie pięknie. Jeszcze teraz trochę z orbitalów i no po prostu no nie miał szans chłop. W ogóle ja go zabiłem. <laughs> Jezu, myślałem, że ten czerwony będzie strasznie dużym, e, będzie problematyczny, ale no w sumie on przechwytuje pociski, które wystrzeliwujemy w niego, więc idzie to jakoś ogarnąć. Tutaj no na szczęście udało mi się e, kolejne serducho podłapać, bo no bo tutaj robię wszystko po prostu, żeby <laughs> jakoś przeżyć i się zastanawiam, gdzie jest do cholery ten boss, bo coś długie to piętro, a ja tutaj znalazłem jedną skrzynkę, tak, jedną skrzynkę, więc no trochę tak, hmm, bez szału. Tutaj to już Pacmana poleciałem, bo stwierdziłem, że a, nie chce mi się. <laughs> Ale w ogóle zauważyłem, że miałem sposobność do tego, żeby używać Pacmana w naj, najgorzej, w najgorszym możliwym momencie. I tutaj akurat siadło, siadło, bo jakby nie wiesz, co będzie w następnych pokojach. Ja chyba tutaj, a jednak poszedłem bić. Głupi czasem jestem. Powinienem był poczekać, aż Pacman się załaduje jak na moje, ale dobra. E, tutaj od razu przywołałem i użyłem ślepaka, żeby po prostu gołąb nie dostał za bardzo po mordzie, bo gołębia też boss może zabić, nie? E, Jakby on bardzo długo się utrzymuje, ale też gołąb może zostać zabity i w momencie, w którym zostanie zabity, no to po prostu zostajemy bez dużych ilości obrażeń. Żałuję, że tutaj dostałem, bo w sumie porobienie kolumn bez otrzymania obrażeń nie jest na ogół dużym wyzwaniem. Mm, dobra, i tutaj chyba ślepak i aktywowałem Pacmana, bo jakby, jako że <laughs> oni, każdy ma z nich oddzielny pasek życia, to jestem w stanie się tak super pomiędzy nimi odbijać. No i po prostu, no Pacman na tego bossa to jest absolutny masterpiece. E, no tutaj gołąb to już też nawet nie jest potrzebny, bo ten atak generuje takiej ilości pocisków do wora, że możemy na spokojnie tutaj e, coś jeszcze nazbierać, ale no postanowiłem, że sobie wezmę wór po prostu i pociski z niego na następne piętro. Więc e, całkiem trochę H P się udało tutaj nazbierać i wskakujemy, tylko jeszcze sprawdzam, co tam jest, ale no w sumie co tam mogło być. Jesteśmy na piątym i mamy pierścień cyngli i w ogóle się zastanawiam, czy ten przedmiot ma, e, jest w ogóle legalny, e, bo jak on działa? W momencie, w którym używamy przedmiotów aktywnych, a my przedmiotów aktywnych używamy tak naprawdę non-stop, jako że strzelamy przedmiotem aktywnym, worek szczura, nie? To wtedy on używa za nas broni, więc w sumie no to my nie używamy broni, <laughs> tylko przedmiot e, używa broni, więc to jest też takie tutaj dosyć E, na granicy, to jest zdecydowanie na granicy i nie wiem w sumie, czy ten przedmiot jest dozwolony, no ale nie podniosłem. No i widzicie, teraz e, wystrzeliłem, e, użyłem przedmiotu aktywnego i dookoła postaci wyleciało masa tych właśnie mieczy, e, które wystrzeliwują się, kiedy mm, uderzamy tym mieczem, e, mając pełne życie. W ogóle ten pokój tutaj to jakieś dantejskie piekło. E, ale tak, tutaj będzie bardzo fajna mechanika, którą, która dosyć rzadko się zdarza. Patrzcie, on teraz się zamienił w taki rewolwer i by w nas strzelał. E, a to dosyć się rzadko zdarza. Użyłem worka, bo po prostu no, w tamtym pokoju byłoby bardzo ciężko zadawać jakiekolwiek obrażenia. I tutaj w ogóle e, no, jakieś rolki dalej staram się robić e, i widzicie, że znowu mamy, a jeszcze pociski orbitalne dodatkowo sprawiają, że możemy z tego potem korzystać i no po prostu robimy e, wszystkie małe, wszystkich małych przeciwników jak chcemy, więc e, bardzo fajne, e, tak jak mówiłem <laughs> wcześniej, e, zajebiste combo. E, synergia combo, no w sumie to nie jest synergia, ze względu na to, że synergia jakby gra sama podkreśla, wtedy jest taka strzałka i jakby są dodatkowe efekty, to są po prostu e, po prostu efekt jednego i efekt drugiego e, dają bardzo fajny efekt końcowy, może w ten sposób. W ogóle tutaj ustawiłem się i czekam, aż ten jeden mieczek z- zabije typa. Piękna sprawa, on tutaj no... Co ja mogę zrobić z przeciwnikiem, kiedy w pokoju są takie właśnie szramy? Mm, takie wolne miejsca. No po prostu trafić gnoja, e, zrzucić gnoja, no a cóż innego. Dobra, no i co w tym... <clears throat> Tutaj no już szukamy e, Giwerny. Giwerna w sumie... E, tak wam powiem, że grunt to przeżyć do drugiej fazy. W dru- od drugiej fazy już jest bardzo S z workiem szczura, bo jakby przy, cały, cała druga faza polega na tym, że przeskakujemy pomiędzy pociskami, więc jakby byle do drugiej fazy, e, ale tam Giwerna też ma kilka takich ataków, że można się fajnie podfarmić, do tego jeszcze dochodzi gołąb, e, Pac-Man, wszystko, e, więc no tutaj się całkiem fajnie e, wszystko myślę postakuje. E, no dwa serduszka, to akurat mnie nie zachwyca, bo akurat na kuźni bardzo łatwo jest otrzymać jeszcze dodatkowo w mordę. E, tutaj używam, e, w ogóle ten mak tutaj strollował. Patrzcie, ja tam do niego idę, a on takie rzeczy robi. I jeszcze teraz się nie dał pokonać. No okrutnik, co ja mogę powiedzieć. Cały Pac-Man był, cały Pac-Man zużyty na ten jeden pokój, który no na dodatek nie stanowił jakiegoś giga wyzwania. Tutaj się spodziewałem, że zaraz na mnie wyskoczy pół miliona przeciwników. Czekałem, aż tutaj coś zacznie się palić. Myślałem, że to tak cyklicznie będzie lecieć, a tutaj cały czas nic. O co chodzi, ja się pytam. Ten Menelet też w ogóle łatwa sprawa i co? No też jakiś taki dziwny pokój pusty, nie? No, zdziw, zdziwko takie lekkie. Ten gościu tutaj trochę troluje. W ogóle znowu zabiłem tego gościa z kluczem, nie mam pojęcia czemu. Ale no. W ogóle tutaj dawno nie otrzymałem w mordę, <laughs> aż dziwne. <laughs> Tutaj jeszcze poczekałem, aż wystrzeli, bo właśnie tak czułem, że dawno coś nie wystrzelił, ale kiedy... Ogólnie kiedy jak się eksploruje e, dungeon, to jakby nie czuć tego, jak często e, przy... Wydaje się, że przeciwnicy strzelają całkiem często, ale kiedy czekasz, aż on wystrzeli, żeby uniknąć i wtedy dopiero podejść i zacząć mu się rolować w twarz, to już wtedy... Jezu, jak oni rzadko strzelają! Ale my tu już mamy Giwernę, e, Giwernę i... O, już mamy dwa jeden trzy.
dwa, jeden i trzydziesta siódma minut, sekunda nagrania. Piękna sprawa. Tutaj no na start dostałem po mordzie, ale no gołąb przyzwany, pociski e, obijają. E, myślę, że idzie całkiem tutaj e, zgrabnie. Mm. A my możemy całkiem często sobie przywoływać więcej pocisków, więc no też nie ma tragedii. E, możemy też w niego strzelać tym wszystkim. No tutaj no coś, na, coś tak na te czaszki się uwziął. <laughs> Tutaj w ogóle zleciałem jak debil, już jedno serduszko, o co chodzi? Jak to jest być dzbanem? I w tym momencie stwierdziłem, dobra, ja się wycofuję do tyłu, bo ja zaraz dostanę po mordzie, ale Giver, ten głąb przestał trafiać i teraz wszystkie pociski, które też on wystrzela, zaczynają krążyć dookoła mnie, więc stwierdziłem, że nie no, tym też trzeba go trochę pobić, więc podszedłem trochę do niego i zacząłem, no, jazda z typem, nie? Mm. W ogóle odkryłem też teraz, jak, jak dobrze przeskoczyć pomiędzy właśnie tymi pociskami, które on ryczy. Tutaj zdecydowałem się nie strzelać tych gości ze względu na to, że już jego H P spadło e, do drugiej fazy, a kiedy no, on wchodzi w drugą fazę, no to oczywiście te menele odpadają. Tutaj w ogóle używanie szczura byłoby absolutnie, w sensie sera byłoby absolutnie głupie, Pacmana, bo tutaj my już mamy z trzydzieści pocisków. Ja tutaj w ogóle miałem takiego chwilowego laga mózgu. Czekaj, co ja tu mam robić? Ale nawet w jednej fazie się udało zabić. Jezu, kto tak z tymi strzela? Halo? W sensie ktoś uderza drzwiami, o co chodzi. Ale no, udało się e, zrobić to no, de ta no damage. Udało się zrobić Enter the Gungeon bez użycia broni i sądzę, że to w sumie nie było aż takie trudne w momencie, w którym e, ograniczyliśmy e, czynnik losowy zdecydowanie, nie? Ale żeby zrobić to właśnie z losowością, to trzeba by mieć tak cholerne szczęście, żeby właśnie, no myślę, że przynajmniej trzy przedmioty muszą trafić się. Na początku worek musi się trafić głąb i musi się trafić Pac-Man i na tym by dało radę, a też dzięki pierścieniowi cyngla i pociskom orbitalnymi, no to stało się tak odrobinę prościej, więc bez tych dwóch ostatnich przedmiotów też byśmy sobie, myślę, poradzili. No chociaż z drugiej strony ciekawe, czy jakby ktoś był wystarczająco skillowy i byłby, wiecie, maszyną, to czy dałby radę to zrobić w ogóle po prostu rolując się w przeciwników, ale <laughs> ja się tego nie podejmuję. No więc co? Dziękuję za, oni dziękuję za grę, ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że podejście wam się spodobało. Jestem ciekaw, czy dam radę to zmontować, żeby to miało sens. Ale no tak, zapraszam na wieczorne streamy około dwudziestej i no, siema.